Cześć, witam Was po raz kolejny w podręczniku blogera. Dzisiaj... Oj, oj. <laughs> Dzisiaj powiem Wam, odpowiem Wam na pytanie, mam tutaj kilka pytań. Czy warto blogować? Czy warto blogować? Rozumiem przez to pytanie, że nie chodzi generalnie o to, czy warto blogować, pisać sobie lifestyle'owego bloga, no bo to już każdy powinien sobie sam odpowiedzieć na to pytanie. Ale czy warto mm, tworzyć bloga w takim kontekście, czy da się na nim zarobić, czy, e, czy jest to tak proste, jak było to e, kilka lat temu? Jak wygląda blogowanie na dzień dzisiejszy? Jeżeli chodzi o takie blogowanie w tradycyjnym stylu, jak to, e, jak to wyglądało parę lat temu, że opisywałeś to, co e, dzieje się w Twoim życiu, co dzisiaj robiłeś, jakieś takie właśnie przemyślenia na temat Twojego życia, no to przykro mi, ale e, no, to blogowanie już dawno umarło. E, Są inne platformy, które przejęły właśnie taką funkcję. Jeżeli chcesz być e, właśnie lifestyle'owym blogerem, to warto pomyśleć o YouTubie. Tutaj dużo łatwiej jest Ci nawiązać bliską relację z osobą, która ogląda Twój film, no nie? Blog nie jest taki... Może blog jest taki bardziej intymny, ale nie, nie, nie ma aż tak bliskiej relacji z kimś, no nie? Także e, blog lifestyle'owy to też jest, e, też pełni funkcję rozrywkową. I ludzie oglądają e, Twoje filmy, czytają Twoje blogi z dwóch powodów. Albo dlatego, że chcą e, rozrywki, albo szukają odpowiedzi na pewne pytanie, chcą wiedzy, informacji. Ma wtedy ten film funkcję edukacyjną. Tak naprawdę nikt nie przychodzi na bloga dlatego, że nie wiem, jest zainteresowany Twoim życiem, e, o, wstaje rano i o, o co dzieje się u Rafała, muszę się dowiedzieć, no nie? Nikt nie wchodzi na Twoją stronę z takich powodów. Wchodzi po rozrywkę albo po edukację. Rozrywka na tą chwilę to jest YouTube, Facebook, TikTok. No, na pewno nie blog. Blog to już nie jest rozrywka. Więc może po prostu kwestia przeniesienia na inną platformę. Jeżeli, nie wiem, prowadzisz bloga lifestyle'owego i chcesz na przykład mówić coś więcej o, nie wiem, załóżmy, lubisz temat psychologii, to może warto stworzyć grupę na Facebooku, gdzie, gdzie będziesz zapraszać ludzi, którzy też są zainteresowani tym tematem i tam możecie się wymieniać swoimi artykułami. Jeżeli na przykład podzielisz się swoim z krótkim wpisem na takiej grupie, ludzie będą dużo bardziej otwarci na, e, na ten temat. W Google'ach, żeby ktoś organicznie znalazł e, Twój artykuł napisany właśnie o tematach lifestyle'owych, jest bardzo trudno.
Czy blogowanie jest nadal tak opłacalne, jak było kilka lat temu? Tak, blogowanie jest bardzo opłacalne, e, wpływa na to bardzo wiele różnych czynników, chociażby to, gdzie tworzysz bloga i w jakim języku, ponieważ, e, ponieważ to, ile e, ludzie płacą za reklamy w poszczególnych krajach, jest, no ta rozbieżność jest dość duża. W Polsce płaci się około pięć razy mniej niż w Stanach Zjednoczonych, więc ten przestrzał jest, no jest dość duży. I na przykład jeżeli znasz język angielski, może warto pomyśleć o pisaniu bloga w języku angielskim. Na pewno blogowanie zmieniło się bardzo i ja tutaj na tym kanale mówię dużo właśnie, w jaki sposób budować bloga w dzisiejszych czasach. To też będzie się cały czas zmieniać. Za dwa trzy lata blogowanie będzie jeszcze, będzie jeszcze wyglądało inaczej. Teraz widać taki trend, że pięćdziesiąt procent wyszukiwań w Google w ogóle nie kończy się tym, że ktoś klika w link. Zazwyczaj ktoś dostaje mm, odpowiedź na swoje pytanie, które wyszukiwał za pomocą tych snippetów. Teraz pokazują się u góry w Google'ach powyżej pozycji pierwszej, to jest tak zwana pozycja zero, tam się odpo- tam się pokazywają te pokazywają, tam się pokazują te e, odpowiedzi bardzo szybkie, które dają Ci informacje i dlatego też coraz mniej ludzi wchodzi w artykuły. Też jest, jeżeli chodzi o blogowanie, jest bardzo duża konkurencja. Bardzo dużo jest artykułów na ten sam temat, ten sam temat, więc jeżeli chcesz, żeby Twoje artykuły pojawia się, pojawiały się w wyszukiwarce, to musisz odpowiadać na takie bardziej niszowe, na takie bardziej niszowe, specyficzne, szczegółowe pytania. Wtedy dużo łatwiej Ci się wypozycjonować. Jeżeli chodzi o polski internet, jest jeszcze bardzo dużo, e, bardzo dużo pytań, na które nie została udzielona odpowiedź i dużo łatwiej się wybić niż w internecie angielskim. Ja na przykład prowadzę taki projekt o Amsterdamie. To jest taki blog turystyczny i na przykład no jak się, jak są frazy takie jak rzeczy do robienia w Amsterdamie, no tutaj jeżeli nie masz autorytetu, to po prostu nie da się wbić w te, w te, na pierwszą stronę, ponieważ pierwsza strona to jest z dziesięć artykułów, które mają ponad pięć tysięcy słów z bardzo autorytatywnych stron i pff, no nawet nie ma co, nawet nie ma co z nimi walczyć, no nie? Czy blogowanie umarło? No od dziesięciu lat generalnie już ludzie mówią, że blogowanie umarło. Blogowanie nie umarło, ma się bardzo dobrze, zmieniło się na pewno. W dzisiejszych czasach nie jest tak, że tylko się bloguje, raczej szuka się tych Raczej szuka się publiczności też na innych platformach, poprzez inne sposoby. A wszystkiego tego będziesz się mógł dowiedzieć na tym kanale, więc jeżeli jesteś zainteresowany tematem blogowania, to na pewno subskrybuj ten kanał. Będzie więcej filmów, możesz zadawać pytania w komentarzach, ja postaram się na nie odpowiedzieć. Na pewno to, co jest ważne w dzisiejszych czasach w blogowaniu, to to, żeby Twoje treści były jak najbardziej jakościowe, żeby ktoś, kto wchodzi na Twoją stronę, mógł poczuć takie coś, że o, gość, który napisał ten artykuł, jest w takiej sytuacji, w jakiej ja byłem, on znalazł rozwiązanie, znalazł konkretną informację i właśnie to jest to, czego ja szukam. Skończyły się na pewno czasy blogowania, gdzie tylko tekst zajmował całą stronę. W dzisiejszych czasach tekst musi być bardzo dobrze zedytowany, powinien mieć strukturę, zdjęcia, linki, filmy, elementy podcastów. Ten tekst musi być zróżnicowany i musi w najlepszy możliwy sposób odpowiadać na pytanie użytkownika. To musi być tekst, który sam chciałbyś znaleźć w internecie. Kiedyś wystarczało pisać po prostu jak najwięcej artykułów. Jest taka strona about kropka com, była, już jej nie ma. Na niej było dziewięćset tysięcy artykułów. dziewięćset tysięcy artykułów, tak. I ona właśnie bardzo powierzchownie odpowiadała na bardzo wiele pytań. Kiedyś w internecie nie było takiej konkurencji. Teraz, teraz konkurencja jest bardzo duża. Google też nie pozwala na to, żeby jakieś tam duże strony monopolizowały rynek i na przykład ostatnio zostało wprowadzone takie coś, no nie o tak ostatnio, już prawie rok temu, że na pierwszej stronie nie może się pojawić więcej niż dwa wyniki wyszukiwań z jednej domeny. Teraz mi się wydaje, że jest chyba tak, że jeżeli zdobędziesz snippet, to już nie możesz pojawić się poniżej. Już jeżeli masz snippet, to nie macie w innym miejscu na pierwszej stronie. Także, także, także wykorzystaj potencjał internetu. Nie skupiaj się tylko na blogu. Powinieneś być w ka- na każdej platformie, na każdej możliwej platformie, która generalnie pasuje do tego, co robisz. Bądź ekspertem, bądź specjalistą w tym, coś mu, co mówisz. Jeżeli nie jesteś specjalistą, to zacznij zajmować się czymś, co Cię interesuje, co jest dla Ciebie ciekawe, bo wtedy będziesz poświęcał na to dużo czasu i w efekcie i tak będziesz bardzo dobry w tym, co robisz. I Często jest tak, że ktoś mówi, a, ale ja nie jestem specjalistą, nie, nie będę pisał, bo to tak głupio, mm, muszę, muszę wiedzieć wszystko i dopiero wtedy będę mógł dzielić się swoją wiedzą. A to nie jest prawda, bo często jest tak, że jest dużo w ogóle osób, którzy, które zaczynają w ogóle rozwijać się w pewnym temacie i one potrzebują takiej podstawowej wiedzy, taką właśnie, takiej wiedzy, którą ty posiadasz. Ktoś, kto ma mm, bardzo duże doświadczenie w pewnym temacie, on już jest na tak jakby na wyższym poziomie i też w inny sposób przekazuje tą wiedzę. On już nie myśli o takich bardzo podstawowych rzeczach. On już mówi w bardziej skomplikowany i zawiły sposób i też pewnie znajdzie innych, inną publiczność. Także dla każdego jest miejsce, no nie? To, co na pewno nie działa w blogowaniu, to publikowanie treści bez żadnej strategii. Musisz mieć plan, jak do tego podejść. Jeżeli piszesz tylko o tym, co akurat wpadło ci dzisiaj do głowy, spoko, możesz to robić, ale no nie, to nie przełoży się na efekty. E, ostatnio rozmawiałem z dziewczyną, która od kilku lat pisze swojego bloga, kilka lat, i ona ma około trzy i pół tysiąca e, wyświetleń na stronie. No to, to, to jest bardzo mało, to jest dużo za mało po takim czasie blogowania. Najlepiej, jeżeli tworzysz bloga, to skupiaj się na jakiejś wąskiej niszy. Jeżeli na przykład e, nie, no jeżeli chcesz stworzyć stronę o sporcie, no to pff, to jest, e, <laughs> no generalnie to się nie uda. No dobra, może się udać, ale to jest bardzo trudne. Już jest bardzo dużo graczy na, e, w tym, e, w tym temacie i będzie ci bardzo trudno. Dlatego chcesz skupić się na pewnej niszy. Najlepiej na przykład na pi- piłka nożna też jest bardzo duża nisz-, nisza. E, najlepiej by było się tu skupić na przykład na tym, zrobić całą stronę o tym, w jaki sposób trenować dzieciaki e, z ćwiczeniami, na tym, mm, na przykład, o właśnie, stronę tylko, gdzie ona zajmuje się treningiem dzieciaków w, wiek, w wieku, nie wiem, od dziesięciu do osiemnastu lat. Super, dzięki, że oglądałeś kolejny odcinek na podręczniku blogera. Zapraszam Cię do tego, żebyś zobaczył więcej filmów i subskrybuj ten kanał, dawaj łapę w górę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!